Kamień, który wykopali z ziemi i nagle usłyszy, a w dżungli słychać straszny, przerażający dźwięk.
Siemano, z tej strony Mrożon i mamy 215 dni do matury. Dzisiaj powiem wam parę słów o takich zabawkach logicznych. Postanowiłem pokazać wam moją taką, że tak powiem, bardzo skromną kolekcję takich rzeczy i może trochę o niej popowiedzieć. Po pierwsze, standard standardów, czyli kostka Rubika 3x3x3. Co o niej akurat mogę powiedzieć, że jest to kostka, którą w sumie nie wiem skąd mam. Chyba od mojego taty. Tak, mój tata chyba miał tą kostkę. I ona wygląda jak 100 nieszczęść, także jak są osoby, które tam darzą miłością kostki Rubika, to lepiej niech nie patrzą. Ona... Słyszycie? Słychać ją, to źle. To znaczy, że ona jest niewyregulowana, naklejki wyglądają jak wyglądają, ale jak będę miał kiedyś jakby czas i ochotę na to, żeby nią się pobawić, w sensie, żeby odklejać naklejki, wyczyścić ją totalnie, chociaż ostatnio ją czyściłem i ona już rusza się źle, ale nie rusza się bardzo źle, bo to jest naprawdę jakaś, no, kostka po prostu taka, żeby się pobawić. Ja nie układam jakoś na szybkość, więc tak just for fun. A w sumie uważam, że taką rzecz to powinien umieć ułożyć chyba każdy. To nie jest wcale trudne ułożenie takiej kostki, może niektórym się tak wydaje. Nie, to wcale nie jest to wcale nie jest trudne. No, co prawda nie robię tego w 30 sekund, ale bez problemu coś takiego mogę ułożyć. Dalej mam taką według mnie bardzo pseudologiczną układankę, jeśli to można tak nazwać, z Biedronki. Tadam! Może na pierwszy rzut oka ona wygląda jakby jak kostka Rubika, tak? Bo ma 3 na 3, wiecie, po 9 kawałków, ale magia to jest taki problem, że patrzcie, mamy tutaj końcówkę? Nie, nie, tu jest końcówka. Tu jest końcówka, bierzemy tą końcówkę. O, i mamy taki sznureczek. No i naszym zadaniem jest złożenie tego sznureczka z powrotem w ten sześcian. I teraz problem jest z tym taki, że ja to gdzieś tam znalazłem w Biedronce w momencie chyba jak miałem czekać gdzieś na autobus czy na coś, po prostu podszedłem do Biedronki i znalazłem to, bo tam były właśnie jakieś zagadki logiczne, coś takiego i na tych wszystkich zagadkach były oznaczenia gwiazdki. Nie wiem, czy tam było jedna gwiazdka, dwie gwiazdki, trzy gwiazdki, czy chyba były trzy gwiazdki, cztery gwiazdki, pięć gwiazdek. Chyba tak było, że od średnich do super trudnych. No i to coś to było na super trudnym, przy czym no rozpracowałem to zaraz po wejściu do autobusu i w momencie, kiedy takie coś się rozpracuje, wie się jak to ułożyć, to później nie ma z tego już żadnej frajdy, ale jest fan, jak daje to komuś i ktoś się z tym męczy, bo nie umie tego ułożyć. Taki mówię, to jest taka układanka tego typu rzeczy, to są rzeczy na jeden raz. Później już nie ma żadnego wyzwania, żeby coś takiego złożyć czy ułożyć. Następny taki właściwie bardziej bajer niż jakaś układanka, która ma sens, to neocube. I tutaj od razu każdy się domyśli, że to jakby nie jest całość, tak? To mamy, tu mamy kwadrat 6 na 6 na 6 tych małych kuleczek i to powinien być sześcian, 6 na 6 na 6. Nawet nie ma 6 na 6 na 3, czyli nawet nie mam połowy w sumie. I od razu powiem dlaczego. 2 lata temu, jak zabrałem to do internatu, chcąc się tym pobawić, no to miałem takich bardzo genialnych, że tak powiem, kolegów z pokoju, którzy stwierdzili, że fajnie będzie, jak się takie małe magnesiki po pokoju porozrzuca. No i tyle zebrałem. Także pozdrawiam. No i o co tutaj chodzi? To są po prostu magnesiki. Je możemy dowolnie rozciągać, rozkładać, składać ze sobą i tak dalej. Możemy sobie robić kółeczka z nich. Sobie robimy jakieś takie kółeczka. Możemy zrobić sobie jakieś takie, nie wiem, chociażby na przykład taką pierdółkę. Nie wiem, co to jest, może to być gwiazdka, może to być kwiatuszek, cokolwiek. I możemy na przykład doczepić tego resztę i zrobić z tego jakiś taki, nie wiem, wisiorek czy cokolwiek. Możesz to gdzieś powiesić albo cokolwiek. Lub możemy tworzyć w 3D, po prostu jak kto woli. Jeśli masz wyobraźnię przestrzenną i po prostu lubisz się bawić takimi rzeczami i coś tworzyć, to taka zabawka naprawdę będzie dla ciebie i będziesz miał mnóstwo uciechy z zabawy z nią. Tak jak mówię, jakbym miał całość, na pewno zrobiłbym wiele ciekawszych rzeczy. Jeśli macie coś takiego jak kulki Newtona, to możecie bardzo łatwo sprawdzić, jak takie magnesiki działają na taką zabawkę. Czy ciężar jednej kulki będzie miał wpływ na to, czy reszta odbija się tak samo, albo po jednej stronie na przykład możecie ustawić takie duże pole magnetyczne zbudowane właśnie z tych magnesów. Po prostu co wam tylko do głowy wpadnie. Ostatnią, ale typowo z zabawką logiczną jest Lonpos 864. Lonpos jest taką serią jakby zabawek logicznych i na dzień dzisiejszy jest 8 rodzajów tej zabawki. No i właśnie to jest jedna z nich. Tak oto ona wygląda i zadaniem gracza, tak jak przy reszcie rodzajów Lonposów, jest po prostu ułożenie wszystkich klocków tak, aby no, wszystkie weszły, czyli tak jak tutaj mamy. Do tego Lonposa mamy załączone 3 książeczki i każda z nich zawiera po 288 zagadek. Z czym to się je i o co tutaj chodzi? W tych książeczkach oczywiście mamy opis, jak w to wszystko się bawić, ale zasada jest prosta. Interesują nas te strony, czyli strony, w których mamy pokazane poszczególne ułożenia do danej zagadki. No i zaczynamy od zagadek na poziomie IQ 40. W ogóle tutaj mamy takie poziomy IQ, które chyba są takie czysto po prostu umowne, bo nie chcę się wierzyć, że takie są. No i po prostu z biegiem, jak przesuwamy na następne kartki coraz dalej, to te zagadki są coraz trudniejsze, coraz mniej klocków mamy ułożonych na początku. No i przykładowo pokażę Wam, jak to się robi. Weźmy taką zagadkę ze środka, na przykład zagadka 125 ze średniego poziomu trudności. Więc to jest ułożenie wyjściowe, a to jest 5 klocków, które w tym przykładzie musimy włożyć w pozostałe miejsce, tak aby wszystkie pola były zapełnione. I spróbuję to teraz tu do kamery ułożyć.
Tadam. Udało się. Nie układałem tego rozłożenia przed nagraniem, jakby od razu ktoś tak sugerował. I teraz no tak, no mamy takie ułożenia, mamy w tej książeczce 288 zadań, tylko dlaczego tutaj mamy dwie kolejne książeczki? Już wam odpowiadam. Uwaga, uwaga, mamy tutaj zabawkę i uwaga, bach. Pojawia się nam ukryte miejsce i tu jest kolejny klocek. I teraz zależnie od tego, która to jest książeczka, czyli na przykład ja układałem z książeczki, na której okładce jest właśnie ten klocek, który tutaj był. Ale mamy też książeczki, na których jest albo ten, albo ten klocek. Czyli po prostu zależnie od której książeczki układamy, to wkładamy ten klocek niepotrzebny tutaj na górę, a całą resztę bierzemy. Czyli po prostu zawsze jeden klocek musi być wzięty w górę, czyli daje nam to duże możliwości, bo teraz wiadomo, tego akurat nie włożymy w to miejsce, nie? Tylko po prostu przy ułożeniu z książeczki z tej książeczki już będą po prostu całkiem inne ułożenia. Ja na przykład wpadłem na pomysł, że tą zabawkę można urozmaicać, czyli można poprosić jakąś osobę, żeby ułożyła nam jakiś początkowy układ, nie powiedziała z której książeczki, a my weźmiemy ten dodatkowy klocek do siebie i sami będziemy musieli wyczaić, który to klocek jest niepotrzebny. Polecam tą zabawkę dla osób, które lubią takie bajery, ale od razu zaznaczam, że trzeba się cechować pewną cierpliwością, aby się brać za te trudniejsze zagadki. Ale po ułożeniu takich trudnych radość nieziemska. Wydaje mi się, że jeszcze gdzieś mam kilka takich fajnych zabawek, ale albo mi teraz nie wpadły do głowy, albo po prostu nie mam pojęcia, gdzie one są i no, nie mam pojęcia, co to było. Na przykład neocube wpadł mi do głowy dosłownie 2 minuty przed nagraniem. A jeśli wy macie jakieś logiczne zabawki w domu, to napiszcie w komentarzach, co macie i czy uważacie, że to jest fajne, niefajne, jak oceniacie taką swoją zabawkę. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do jutra. Cześć! Przypominam, ankieta w opisie. Czy chcecie materiał z gier zamiast jednego dnia X dni do matury?